Jak system przekonuje nas, że etat jest jedyną drogą? Wychodząc od dzieciństwa, większość z nas słyszy: ucz się dobrze, zdobądź dobre wykształcenie, znajdź pewną pracę, a będziesz bezpieczny finansowo. W szkołach nie uczy się zakładania firm, prowadzenia inwestycji czy skalowania biznesu. Zamiast tego stawia się nacisk na bycie dobrym w systemie ocen i egzaminów, a to z kolei często prowadzi do finalnej konkluzji: znajdź etat, na którym będziesz się mógł spełniać. Takie spojrzenie faworyzuje duże korporacje, które potrzebują wykwalifikowanych i sumiennych pracowników. Oczywiście korporacje starają się przyciągnąć młode talenty, obiecują benefity w postaci szkoleń, pakietów medycznych czy kart sportowych, a nawet w niektórych przypadkach programy współwłasnościowe, tak zwane stock options. Jest to krok w stronę motywowania pracowników, by bardziej utożsamiali się z firmą i zwiększali jej wartość. Jednak stock options, choć brzmią atrakcyjnie, w praktyce często mają tak zdefiniowane progi lub warunki, że naprawdę duże pieniądze można osiągnąć tylko po wielu latach i przy wyjątkowo dynamicznym wzroście spółki. Co więcej, sam system społeczno-gospodarczy został tak skonstruowany, by zdecydowana większość obywateli była pracownikami.